Rysowanie map. Jeśli połączyłeś robota z aplikacją, powinieneś zobaczyć taki panel sterujący. Sprawdźmy, co się na nim znajduje. Na środku ekranu znajduje się podgląd obecnej mapy, której w tej chwili nie ma. Będziemy musieli ją narysować, czym zajmiemy się w tym filmie. U góry znajduje się aktualny status pracy robota. W prawym górnym rogu, wchodząc w ikonę rysika z podkreśleniem, wejdziesz w dodatkowe ustawienia robota, polegające na zarządzaniu robotem, zmianie jego nazwy czy usunięciu go z tego konta. Przyciski na wysokości mapy będą służyć Ci do edycji mapy, do dodawania stref zakazanych oraz do zmiany kontroli wody. U dołu ekranu zobaczysz podsumowanie ukazujące czas pracy robota, obecny poziom baterii oraz ilość posprzątanej powierzchni wyrażonej w metrach kwadratowych. U dołu znajdują się tryby sprzątania oraz główne przyciski sterujące. Na pierwszym przycisku znajdziemy ładowanie. Ten przycisk odpowiada za wysłanie robota do stacji. Możesz go użyć w trakcie sprzątania, aby wysłać robota wcześniej do stacji lub zadokować go w dowolnym momencie. Przycisk start uruchamia cykl sprzątania robota. Przycisk ssanie pozwoli Ci zmienić siłę ssania w trakcie sprzątania, jak i przed sprzątaniem. Przycisk więcej przeniesie Cię do dodatkowego menu, gdzie znajdziesz więcej funkcji do sterowania robotem. Pierwsze zadanie w aplikacji polega na zeskanowaniu mapy mieszkania. W tym celu otwieramy drzwi do każdego pomieszczenia. Dodatkowo podnosimy krzesła na stół. Robota uruchamiamy na samo odkurzanie, czyli bez założonej konsoli mopującej. Po naciśnięciu start robot wyruszy ze stacji i będzie jednocześnie odkurzał oraz skanował przestrzeń. Zalecamy, aby robot po uruchomieniu pracował samodzielnie, bez naszej ingerencji. Po zakończeniu pracy robot wróci do stacji i rozpocznie ładowanie, aby być gotowym do następnego sprzątania. Powinniśmy zobaczyć kolorową mapę przestrzeni z podziałem na pomieszczenia. Oznacza to, że robot zakończył skanowanie i utworzył mapę. W następnym odcinku przejdziemy do funkcji edycji mapy.